Mm. Hmm, hmm, hmm. Mm. Hmm, hmm.
Hmm.
Mm. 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 Mm.
Huh. Huh.
Siemanko ludziska, z tej strony iPlatinum. I oto pierwszy odcinek yy, serii, którą zamierzam nagrywać yy, z gry X-Blades. <clears throat> Na początku wyjaśnienie. Jest tu gra, jest to gra yy, polecana przez C D Projekt. <clears throat> Yy, przeszedłem ją już dwa razy i postanowiłem z niej nagrać. Mm, przepraszam. Mm, muszę wyciszyć.
A nie. Jasność. No. Krew, tak, tak. Zamknij. Bo już próbowałem nagrywać. <clears throat> Przepraszam. Mm, już próbowałem nagrywać i nie dość, że za cicho mówiłem, to za głośno muzyka. <clears throat> Myślę, że będzie dobrze. <clears throat> Tak, od razu pokażę wszystkie moje save'y. Yy, łatwy. Łatwy tu jeszcze. Tu nawet na ekspercie zacząłem. Normalny. Normalny. Tu już gdzieś trudny był. Nie robiłem save'ów. Mm. Nie robiłem save'ów na trudny, tak? Nie robiłem. Mm. Dobra, w takim razie nowa gra. <clears throat> E, no to na trudnym. Kostium. A, y, dla wszystkich wiadomość. Ekspert się odblokowuje, gdy y, przejdziemy raz grę na jednym z tych trzech poziomów. Y, I chyba wtedy odblokowują się te dwa kostiumy, bo ich chyba wcześniej nie było. Po przejściu raz gry. E, zagram chyba na standardowym, żeby wszystkim pokazać, jak to wygląda. Pamiętajcie, to jest poziom trudny. <clears throat>
I'm a treasure hunter, and frankly, I'm the best there is. I've traveled all over the world in search of treasure, and I've found riches beyond imagination. Oh, and I always work alone. Why would I want a partner? I'd have to share the loot. About a year ago, I found a map of some ruins in a crumpled old book. Another empty city run down by the passage of time. But according to legend, hidden in the ruins was an artifact of incredible power. Centuries ago, a powerful god infused the object with all his might. The book didn't say why he did that, but I think it was because either he had grown tired and wanted to rest, or he was trying to hide his abilities from someone. No matter what the reason, I'm here for the artifact. If the legend is true, then finding this relic would be a prize beyond imagination. If it's an ancient piece of junk, well, I can always sell it for a hefty price.
No i od razu <clears throat> tak to wygląda. Oczywiście chyba następnym razem będę grał na wysokich, a nie na maksymalnych, bo widzę ścinę. Albo się przyzwyczaję.
<clears throat> Od razu poruszanie W S D, lewym, ten. I chyba nie dokończyłem mówić. Jest to gra polecana przez C D Projekt. Yy, jak widzicie, jest to takie e anime trochę. Nawet widziałem coś na YouTuberze e, a propos naszej głównej bohaterki, która się, nazy-, która się nazywa Ayumi. Albo ma na imię, co za różnica. Tu nazwisk nie ma. Yy, p-, p-, że to, że to nie anime, tylko że to jest hentai. A że to nie jest hentai, tylko to, że to po prostu dziewczyna z mieczami. No, takie coś. Dobra. Ojejciu, przez te lagi nie mo-, y, ś-, ps-, lagi, ściny nie mogę skoczyć. Polecana, gra polecana przez C D Projekt, ta, ta, ta. O Boże, pierwszy raz nagrywam, jestem nieprzyzwyczajony i pewnie jakieś głupoty mówię, przepraszam z góry za to. Ogólnie tu chodzi o zabijanie stworów, przechodzenie poziomu. Yy, zielony pasek to moje życie, czerwony pasek pod życiem to punkty furii, a na dole jest życie tych stworów. Że jak na przykład jed-, jednego zabiję, to to schodzi. O. O, już zeszło. Teraz muszę je wykończyć. Przepraszam. Mm, telefon. Eee, znaczy zadzwonił. O, przepraszam. Przepraszam, telefon był. <clears throat> Yy, niezbyt ważny, ale zawsze odbieram. Dobra. Teraz mamy atakować takie jakieś ee, modliszki, czy coś takiego. Ważki, o. Które raczej nic nie robią w tej sytuacji, tylko trzeba je zabić. Jest ich pięć. Oczywiście podczas strzelania nie zbud-, nie... A, tak, faktycznie. Jest tu co... Tutaj się kupuje umiejętności za dusze, które się zbiera. Pod koniec tego poziomu będziemy zdolności takie jak leczenie, a w późniejszych etapach gry będzie maksymalne leczenie, ale to oczywiście wszystko będzie kosztowało duszę.
Yy, przypisz, tak. Iskrzący miecz, tego nie mogę, znaczy mógłbym, ale to drogie. Teraz jak się bijemy, to dostajemy punkty furii. Yy, I na przykład te małe stworki chyba da się zabić tylko przez nie. I na przykład jak my jesteśmy bici, to e, yy, od razu mówię, wa bardzo warto zbierać te dusze, to się przydaje. Aha, musisz dalej szukać artefaktu. Dobra, idziemy. Bierzemy to. Czerwony kryształ dodaje nam punktów furii. Teraz żywiołaki, żywiołaki lodu, które trzeba załatwić. Ognistą kulą sobie przypiszemy na E. Oczywiście każda umiejętność wymaga punktów furii. Y, furii, gniewu. Mówiłem furii. S- skala gniewu. O. Tu, o. Dobra. I teraz nie będę was zanudzał. Yy, I po prostu chyba film przyspieszę. Tak. Jak pozbieram duszę. <clears throat> Wybaczcie, nie jestem przyzwyczajony do nagrywania. Nie wiem, co mam mówić. Nie to, co na przykład ScamReX, który nagrywa z Minecrafta, z Tomb Raidera, z, z Amnezji, z czegoś tam jeszcze. Z Combat Armsa oczywiście nagrywał. A nie będę tego przyspieszał. Następnym razem będę przyspieszał. Mm. Od razu mówię, zielony kryształ yy, dodaje życia. Czy tam odnawia jakąś jedną piątą życia, jak stracimy. Czy jedną... Nie no, trochę tam odnawia. Dobra, czterysta osiem dusz. I tu już będzie końcóweczka. Nie otrzymaliśmy jeszcze zdolności, nie? Zaraz otrzymamy. <clears throat> Oczywiście z, y, od razu mówię, jak nie będziecie mogli przejść jakiegoś poziomu, za, oczywiście zachęcam do grania w tą grę. Y, mnie bardzo wciągnęła. <clears throat> O, zwycięstwo. Już chyba mamy te zdolności, tak, leczenie i gniew. Na razie mało to kosztuje, dwa dwadzieścia jeden dusz. Już mamy takie umiejętności, które oczywiście kosztują duszę. Na razie nie mam ich zbyt dużo, więc nie mogę kupić.
Oczywiście niszczę wszystkie sarkofagi, żeby duszę mieć. <clears throat> I tutaj się zbiera trzy typy artefaktów, tak jak, yy, znaczy części właściwie artefaktów, <clears throat> które to wzmacniają yy, atak z wyskoku, strzelanie i walkę wręcz. Jest to srebrny, złoty i rubinowy. <clears throat> Dobra, koniec. Nie wiem, ile już nagrywam, więc może jeszcze jeden poziom. Na razie początek był. Teraz cio. Będę.
Mm-hmm. Ah.
Stop! No one can touch the artifact. How did you find the temple? How is anyone still alive who knows the way here? The power it contains is fatal to humans. Go away before it's too late.
Yeah, right. It was a long journey to this place, and I'm not going back.
Don't do that!
What?
Now I must kill you.
No i tak to z góry wygląda. <clears throat> Teraz mamy go pokonać. Yy, kulą ognia da się go zranić. Najpierw musimy unikać jego ataku. O, coś ściny mam. O. Niech te stwory podejdą. Pobiję się z nimi. Będę go lał kulą ognia. O, schodzi mu tu. One są denerwujące, ale dużo życia mu potem schodzi. O, trzeba unikać właśnie tego. Ech. Jak widzicie, życie mu schodzi.
O, już, już połowę życia straciłem. Ma, ma się już doświadczenie, jak się dwa razy przeszło. Znaczy ja już ten poziom zrobiłem na ekspercie, więc... O, jak mi pięknie życie przeszło. Ty, nie sądziłem, że ten poziom jest taki łatwy. Kiedyś się z nim dłużej bawiłem. Już chyba tak. Tak. O nie! O nie! Co to się dzieje? Świątynia Słońca skończone, dobra, tutaj nic nie zrobiłem właściwie. O, jeszcze filmik. No i jesteśmy teraz na wybrzeżu, gdzie to zakończę y, pierwszy odcinek y, z serii z gry X-Blades. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapkowania. Jak się komuś podobało, to oczywiście komentarz, ewentualnie sub i łapka w górę. Jak się nie podobało, zadajcie, jak, jeśli chcecie, łapkę w dół. Komentarz, ja oczywiście wszystko będę czytał. I no, do zobaczenia, czy do usłyszenia bardziej. Ja sobie zapiszę sobie to tutaj. Aha, ja dałem wczytaj grę, zapisz grę.
No i komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry X-Blades. Yo!